Stoczysz na najbliższej gali, jeśli wygrasz oczywiście pierwszą walkę, to będziesz miał od razu drugą. Czyli najpierw walczysz z młodym Murańskim, a jeśli wygrasz, to walczysz z Jackiem.
Nagrodę, tak.
Tak, w nagrodę. Natomiast tutaj warto dodać, że jeśli przegrasz walkę z młodym Murańskim, Mateuszem, to na twoje mie- to walka z Jacek i tak na tej gali zawalczy. I teraz chciałbym poprosić jego przeciwnika. Chociaż nie wiem, czy tak było w planie. <laughs> Widzę, że nie.
Słuchajcie, jeżeli Arek nie będzie mógł zawalczyć z panem Jackiem, to wchodzi do niego szalony reporter.
Wchodzi zastępstwo w razie.
Witam. Kochani, ja jeżeli mogę, bo ja siedziałem na widowni, jak pan Jacek czytał list i widownia napisała list drugi do Jacka Murańskiego. Jacku Murański, ty debilu. Dziękuję.
Ja chciałbym poruszyć jedną kwestię, bo padły tutaj takie słowa, że, to, że ten list Jacka nie był na miejscu, ale też do ciebie są podobne zarzuty, że twoje ostatnie zachowanie na terenie Ukrainy również nie było na miejscu. Mianowicie postawiono, dużo osób ma do ciebie pretensje, że pojechałeś i na zgliszczach, na miejscach, gdzie ginęli ludzie, robiłeś sobie promocję swoi, swojego merszu, swoich koszulek. Jak się do tego odniesiesz?
E, wiesz co, ja powiem ci tak, ja tam jeżdżę, to jest, to jest jakby poboczne, te zdjęcia i to, i zgadzam się, że niektóre z nich były niestosowne. Tak, przyznaję rację, posypuję głowę popiołem, że zdjęcie, znaczy ogólnie zdjęcia, słuchaj, tam jest tak, że ci ludzie proszą, żeby to pokazywać. Ogólnie oni wiedzą, że świat coraz mniej o tym mówi, więc proszą, żeby te... O Jezu, teraz mówię. E, proszą, żeby te zdjęcia robić, ale uśmiechanie się na tym zdjęciu było niestosowne. To jest fakt, to przyznam rację. To, że miałem akurat koszulkę mojej produkcji, no wiesz, no myśląc rano, czy robię zdjęcie, czy nie, to jest dyskusyjne. Uśmiechanie się jak najbardziej tak, ale głównym moim celem jest jeżdżenie tam z pomocą i jej rozwożenie, to jest przy okazji. Jacek oczywiście wiem, że do tego pije, mogę mówić Jacek, bo prawie w tym samym wieku jesteśmy, chociaż on wygląda dużo gorzej. I, i rozumiesz... Jacek, Jacek jakby wyciągnął to jedno zdjęcie. To jest tak samo, jak ja bym z całej sprawy dla reportera wyciągnął to, że on poszedł do telewizji miażdżyć jaja swojemu synowi, wiesz. Bo to robił w programie, nie? Tam pokazywał. Więc wyrzucił całe to, co jest ważne, wziął tylko ten fragment, żeby dokuczyć. Jedno zdjęcie, z czym się zgadzam, gdzie byłem uśmiechnięty, może nie powinienem.
Panie Jacku, chyba jest odpowiedź.
Ale pan Jacek chyba cały, cały oddał carycy ten czas swój, czy nie? Jak to było? No ej!
Czy można prosić o zbliżenie?